Szanowni Państwo, witamy wszystkich na konkursie piosenki miłosnej w języku obcym, organizowanym przez IX Liceum Ogólnokształcące imienia Kazimierza Jagiellończyka w Toruniu.
To już szósta edycja konkursu, którego tematem przewodnim jest miłość. Śpiewało o niej w różnych językach prawie 70 wokalistów z Torunia i regionu.
When you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
Trudno jest śpiewać o miłości?
Myślę, że dla osoby, która doświadczyła tego uczucia, jest to dosyć proste, ale dla osoby, która jeszcze nie doznała tego pięknego uczucia, myślę, że jest bardzo trudne.
Twoja piosenka o czym opowiadała?
Moja piosenka opowiada o takiej miłości niespełnionej do osoby, którą się kocha, ale ta osoba nie wzajemnia tego uczucia.
The only one time to see you nothing. I only wanna see you laughing in the purple rain.
Wydaje mi się, że o miłości może śpiewać zarówno chłopak, jak i dziewczyna. Są piosenki pisane dla obu płci i myślę, że może nie ma kłopotu, jeżeli chłopak zaśpiewa czasami o miłości.
You got to give her something all the time, a little tenderness. You gotta treat her right. She been there for you, taking good care of you.
No ja myślę, że powinniśmy właśnie chłopacy korzystać z takich piosenek, bo to bardzo, bardzo, bardzo emocjonalne piosenki i w ogóle ten. No i fajnie się śpiewa i tak dalej.
Czy może właśnie ty jesteś taki romantyczny, dlatego wybierasz takie piosenki?
No w sumie to mogę się zgodzić z tym, bo właśnie na każdym konkursie właśnie wybieram takie piosenki i śpiewam.
Ta twoja romantyczna piosenka, jaki miała tytuł?
Pantomime.
I'll tell you what you want. I'll tell you what you really want to hear, to hear.
O miłości jednak jest trudno śpiewać, jeżeli tego nie doświadczyliśmy, ale też to jest jednak przyjemny temat, jeżeli już właśnie tego doświadczyliśmy i w sumie wiemy, o czym trochę śpiewamy. Znaczy wiemy, znamy te uczucia.
Let all these memories bring you sorrow. Yesterday are so Lion kiss
No, śpiewam o tym, że o straconej miłości, która chce, żeby wrócić, ale się nie udaje.
Tell us the reason you is wasted on the young.
Dominującym językiem obcym, w jakim były wykonywane piosenki o miłości, był oczywiście angielski.
You'd be like heaven to touch.
Choć można było usłyszeć wykonania w języku hiszpańskim, włoskim, rosyjskim czy francuskim.
Je rêve le ciel et joue la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel et je m'endors.
W moim sercu zawsze będzie angielski, ale pomyślałam, że jeśli mam w repertuarze piosenkę w języku francuskim, to myślę, że to byłoby fajne rozwiązanie, bo większość osób tutaj śpiewa w języku angielskim, więc stwierdziłam, że może zaplusuję, może nie, ale lubię tą piosenkę i po prostu, żeby było coś po prostu innego. Piosenka Dernière Danse jest, oprócz tego, że jest o miłości, tak? Jest o tym, że ona po prostu za nim tęskni. Ona za nim tęskni, ona chce zatańczyć z nim jeszcze raz i chyba ten ostatni raz. Także główny motyw tej piosenki to jest właśnie ten ostatni taniec.
Если хочешь идти, иди, если хочешь забыть, забудь, только знай, что в конце пути.
Język rosyjski jest bardzo melodyjnym językiem. Dobrze się śpiewa w języku rosyjskim, podobnie w sumie jak w polskim. Tytuł piosenki Śnieg Igora Kirkorowa. Piosenka, nie wiem, czemu tak została nazwana, ale właśnie tekst tej piosenki mówi, początkowe słowa zwrotki mówią o tym, że mężczyzna generalnie śpiewa do kobiety, że czemu odchodzisz i twoje ślady na śniegu, po twoich śladach na śniegu zostaje tylko woda. No i tak to jakoś powolutku wszystko się rozwija w piosence.
W szkole oprócz angielskiego właśnie mam dodatkowy język włoski. I może to bardziej przeważyło, że nie chciałam być tak jak inni śpiewać zawsze po angielsku, tylko tą właśnie różnorodność wprowadzić, że po prostu ten włoski wybrałam. Miałam jeszcze do wyboru hiszpański, ale jednak koleżanka miała, więc stwierdziłam, że ja będę miała inną.
Jaką piosenkę zaśpiewałaś?
Una Rosa Blu.
Una cosa rara sono io stasera che la chiedo a te.
O czym opowiada ta piosenka?
Ogólnie śpiewa ją mężczyzna i śpiewają o tym, że właśnie jego ukochana miała na skórze tatuaż w kształcie niebieskiej róży i jak on patrzy na tą różę, to wspomina o tym, co się działo, jak byli razem.
And boy, I believe in us. I am To love for the first time.
Konkurs Piosenki Miłosnej w języku obcym organizowany od 6 lat przez IX Liceum Ogólnokształcące w Toruniu cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
Nie rozpoczynaliśmy tej imprezy z myślą o jednorazowym jej przeprowadzeniu. Chcieliśmy, żeby to był konkurs cykliczny, żeby trwał jak najdłużej, powtarzał się co roku. Chodzi o to, żeby była to impreza na trwale wpisana w kalendarz pracy naszej szkoły, w kalendarz naszych działań promocyjnych, promujących szkołę, ale również promujących nasze talenty, których tutaj mieliśmy okazję posłuchać.
Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now.
W naszej szkole uczymy uczniów śpiewu, mamy znakomitych nauczycieli, mamy profil artystyczny, mamy również inne profile, profil plastyczny na przykład, ale ci uczniowie, którzy tutaj wystąpili, to jest profil artystyczny. To są uczniowie szczególnie uzdolnieni muzycznie, przygotowujący się do przyszłych występów na scenie.
Words don't come easily. Like sorry, like sorry.
Jest taki deficyt tutaj w rejonie takich profili i z tego, co ja jestem zorientowany, w ogóle takiego profilu nie ma. Dlatego ta klasa artystyczna jest dosyć, no, oblegana to może za duże słowo, ale po prostu cieszy się zainteresowaniem wśród takich ludzi, którzy chcą mieć kontakt ze sceną, ze śpiewaniem, kształcić swój warsztat śpiewaczy i dlatego tutaj przychodzą.
Jestem tutaj pierwszy rok na profilu artystycznym i na początku byłam właśnie na profilu plastycznym, bo mamy dwie grupy i postanowiłam przepisać się na wokal, gdyż bardziej mnie to interesuje i naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, bo mamy świetnego nauczyciela od muzyki, który naprawdę robi coś w tym kierunku i naprawdę można wyjść właśnie jak w tym konkursie teraz, można pokazać swój talent.
Say well later that you can't take back your mind. And the minute I close it and let me cry to the purple rain, purple rain, purple rain.
Dowiedziałam się o dziewiątce i o tym, że jest to taki profil od mojej siostry, która tutaj już chodziła, właśnie na profil artystyczny. Dowiedziałam się również, że uczy w niej pan Ariel i bardzo chciałam przyjść do niego się uczyć dalej w tym kierunku. No, śpiewanie było moją pasją od lat dziecięcych, więc to była jedyna jakaś moja droga, w którą chciałam iść. Właśnie w tym roku kończę szkołę i chciałabym udać się na jakieś studia wokalne, aby dalej kontynuować swoją pasję.
I love you, baby.
Oprócz tego, że konkurs z roku na rok ma coraz większą popularność, to i poziom prezentacji muzycznych, jak podkreślają jurorzy, jest coraz wyższy.
You're my only hope.
Jestem od pierwszej edycji zaskoczona, bo nie przypuszczałam, że to będzie taki poziom. Ten poziom się nie obniża i oprócz może jakichś takich kilku, no może troszkę mniej udanych wykonań, no to tutaj naprawdę jest w czym wybierać i jury ma naprawdę dylemat, żeby nagrodzić wszystkich, którzy na to zasłużyli.
When I saw the break of day, I wish that I could fly away.
To jest mój pierwszy konkurs. Zaprezentowałam piosenkę Norah Jones, Don't Know Why. Jakoś śpiew łączę ze swoją przeszłością, ale jako hobby, nie jako jakieś główne zainteresowanie.
Czy śpiewasz właśnie takie piosenki o miłości, czy różne?
Różne, najróżniejsze.
When you're singing that song and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Wybrałam piosenkę zespołu Vance Joy o nazwie Riptide i upodobniałam się tak, ponieważ, nie wiem, kojarzy mi się jakoś z takim stylem, te wszystkie dźwięki przypominają mi właśnie takiego hipisa.
Szczególne uznanie i duże brawa publiczności otrzymał niewidomy Rafał Bladowski z Ośrodka Szkolno-Wychowawczego z Bydgoszczy, któremu akompaniował na fortepianie również niewidomy nauczyciel muzyki Jerzy Olszewski.
No, tak się złożyło, że dużo osób niewidzących zajmuje się muzyką, no to bo jest to jedyna właściwie dostępna dziedzina sztuki dla osób z dysfunkcją wzroku. No, malarstwo nie, rzeźba, no w jakimś ograniczonym tam powiedzmy stopniu, a muzyka w pełni jest dostępna
Dzisiaj właśnie akompaniował pan do jakiego utworu?
do utworu Presleya. A więc zdecydowaliśmy się na zagranie na żywo, żeby troszeczkę urozmaicić i odejść od płyt, które, jak pan pewnie zauważył, powszechnie w tej chwili wkroczyły z akompaniamentami gotowymi. Coś innego, żeby było.
If I can't help falling in love with you.
Lubię to zajęcie. Jest to dla mnie przyjemność i satysfakcja. Myślę, że brawa od publiczności to jest największa nagroda, to co może być. Ja tu przyjechałem nie po to właściwie, żeby wygrać, tylko żeby zaśpiewać piękną piosenkę i żeby się bawić dobrze, ale oczywiście, że o miłości.
I piosenkę o miłości.
I must be dreaming. I want this Dream to be real, I need this feeling to make my wish upon the stars. I hope this night will last forever.
Doskonalenie umiejętności językowych poprzez naukę piosenek w języku obcym to jeden z celów konkursu. To również kształcenie wrażliwości kultury muzycznej, a także umiejętności interpretacyjnych.
You I'm happy.
Tego wszystkiego starali się dostrzec u wykonawców jurorzy, wśród których oprócz muzyków zasiadali metodycy językowi i nauczyciele języków obcych.
Tak naprawdę po prostu ocenia się całościowo, to musi się podobać. Jeśli jest wrażenie, jest efekt, jeśli to się podoba, to na pewno przykuwa to uwagę słuchaczy, jurorów i zasługuje na jakieś wyróżnienie.
Still learning to love, just starting to grow. Was swallow my pride.
W tegorocznej edycji konkursu jury wyróżniło wśród gimnazjalistów Aleksandrę Borowicz ze studia RIF w Toruniu, Nikę Mausolf z Młodzieżowego Domu Kultury w Toruniu oraz Joannę Pejkowską z Czernikowskiego Stowarzyszenia Czysznie. W grupie ponadgimnazjalnej wyróżnienia otrzymali Mateusz Drozdowski z Miejskiego Centrum Kultury w Lipnie, Marta Piórkowska z Liceum Ogólnokształcącego również z Lipna, Martyna Kaczmarek z pierwszego Liceum w Toruniu oraz Paulina Mroczka z czwartego LO w Grudziądzu.
I only want time to see you laughing.
Główną nagrodę w tej grupie wiekowej otrzymała Dominika Balewska, reprezentująca organizatora konkursu 9 LO w Toruniu. Niestety Dominika nie mogła być na koncercie laureatów. W jej imieniu nagrodę odebrał nauczyciel muzyki toruńskiej dziewiątki profilu artystycznego, przygotowujący Dominikę do konkursu.
Proszę przyjąć gratulacje i nagrodę.
Dominika jest no, przezdolną, mega zdolną w ogóle postacią tejże szkoły. No jest niedługo abiturientką, bo jest maturzystką tegoroczną, miejmy nadzieję, że dobrze jej pójdzie. Mam nadzieję, że też pójdzie w kierunku wokalnym. No jest niezwykle utalentowana.
Ona tu już nie pierwszy raz się pokazała i rzeczywiście jej umiejętności, możliwości rosną. Po prostu jest coraz lepsza w tym, co robi. I naprawdę odczuwa się to, że ona pracuje nad tym. Jest to jakąś jej pasją i no jest to odczuwalne. Ona robi postępy.
Если хочешь идти, иди, если хочешь забыть, забудь, только знай, что в конце пути Ничего уже не верну.
Drugie miejsce w grupie ponadgimnazjalistów otrzymał Mateusz Winnicki z Liceum Ogólnokształcącego w Lipnie. Miejsce trzecie w tej samej kategorii wyśpiewała Dominika Wyborska z Zespołu Szkół Inżynierii Środowiska w Toruniu.
Cieszę się, że w ogóle jest taki festiwal, konkurs piosenki miłosnej, bo warto, naprawdę, przyjść, pokazać się.
W kategorii szkół gimnazjalnych miejsce trzecie zdobyła Natalia Ziółkowska z Gimnazjum nr 3 w Toruniu.
Bardzo lubię piosenki Adele i twórczość Adele i akurat przypadło mi to do gustu, żeby zaśpiewać to tutaj. No i <laughs> no, bardzo lubię piosenki takie bardziej emocjonalne i dlatego wybrałam tą piosenkę.
Ooh, baby, when you talk to me, you make me feel so good inside. You make me feel like a natural woman.
Drugie miejsce wśród gimnazjalistów zdobyła Karolina Zielińska, reprezentująca publiczne gimnazjum w Kowalewie Pomorskim.
Moja przygoda z muzyką zaczęła się dość wcześnie, bo od małego lubiłam śpiewać, zawsze przychodziłam do babci i biegałam po kuchni i śpiewałam różne piosenki. A z moją muzyką to jest różnie. Wybieram to, co mi wpadnie w ucho, to, co lubię śpiewać po prostu.
Pierwsze miejsce utworem Love Song zajęła Hania Mielcarek z gimnazjum nr 11 z Torunia.
You make me feel like I am young again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am fun again.
Laureaci konkursu oprócz pamiątkowych dyplomów i gromkich braw z widowni otrzymali także cenne nagrody rzeczowe.
Ale również przewidzieliśmy możliwość nagrań w profesjonalnym studio dla laureatów konkursu. Nagrody są na pewno atrakcyjne, ale to, co pan powiedział, największą nagrodą to jest możliwość wystąpienia w konkursie, w części, gdzie występują laureaci, w części, w której ci najlepsi, nagrodzeni, wytypowani przez jury uczestnicy mogą z satysfakcją wrócić do swoich miejscowości. Często są to ludzie z daleka, spoza Torunia i pochwalić się sukcesem tutaj.
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.